Witam, witam, siemaneczko, z tej strony Maxim, to jest kolejny odcinek z gry Minecraft Avatar Legends, czy też Legendy Awatarów, gdzie kontynuujemy naszą wycieczkę po Ba Sing Se. I już ostatnio Longfenga pokonaliśmy, a teraz idziemy, zobaczymy, co tu chcesz, żołnierzu ziemi. E, I wonder what the Daily were doing here earlier. Co? <laughs> Zastanawiam się, co to robili wcześniej Daily. E, nie mogę zapytać Longfenga. <laughs> Nie wiem, pokonałem ich, nie ma za co. E, teraz idziemy dalej, zobaczymy, co tam jest. Dobra, to jakaś randomowa pani, a nie jakiś kurde citizens. E, I like to come sit here. E, aha, chcę tu, przychodzę tutaj, żeby sobie posiedzieć po długim dniu i e, podziwiać widoki. No dobra, mm, spoko, ja też mogę tu podziwiać widoki, bo jak widzicie, mam trzy punkciki. I jaki teraz by tu czar wybrać? Octopus Form? Mm. Frost Breath, bardziej by chciał Frost Breath, ale co tu jeszcze mamy do wyboru? E, Earthquake, fajnie, fajnie. Earthwall, Earthwall tak mi się nie przyda. A tutaj Airsphere. O, Airsphere by był fajny, czyli em, jakby sfera wiatru. Tornado później. A w ogniu co mamy? E, Fire Sweep, ok, czyli taki jakby, mm, wiecie, tornado ognia, takie z nóg, co robił Zuko. Meteor Dash to by się przydał na pewno. E, ale myślę, że nie widzieliśmy jeszcze Airsphere, więc sprawdźmy, jak to wygląda. Mm, mogę blokować nadchodzące ataki. Dobra, spoko. I jak to wygląda? Uuu. Okej. Uuu. <laughs> Widzieliście to? Jeny. Czekajcie, patrzcie. Jak... Boom! <laughs> Fajne, jak coś do mnie y, leci, to ja mogę zablokować. Uuu, to jest, to jest coś, co bardzo lubię. Dobra, co my tu mamy dalej? Mm, idziemy, idziemy. Zobaczmy, kim jesteście tutaj. Uuu, coś takiego, wiecie, jakby zasadzka? Halo? O! <laughs> Firebenders! Magowie ognia, ale gdzie? Gdzie? Wiem, że tam, nie? Tam, ale... Zobaczmy, co tu jest. Może znajdziemy pionek. Jakieś na razie te odgłosy z czystego Minecrafta mamy. Wow. Może poszliśmy w tą stronę. Czy ja mogę tu przejść? Nie. A to? <gasps> Ty, Bolin! <gasps> Babu, jak fajnie wyglądasz, babu.
Uuu, dobra. Bolin, here there, I'm Bolin, my brother and I have practiced our bending all day. I did make break, but still out there marshes. Okej. Bending Master. Northern Air Temple. Okej, u niego odblokujemy północną świątynię powietrza. Ehm, czyli tam mogą być inni. Dzięki, Bolin! Razem z pozdrów brata tam, Maku, nie? Czy coś tutaj jest? Pionek do pajszu jakiś? Nie. A tutaj? Hmm, na razie mamy za mało tych pionków. Co tutaj się dzieje? Okej. O, o, o! Nie, tutaj jest tylko wejście. Nie no, mamy, je, mamy dwa, bo tam u Iroh jeszcze zobaczyliśmy. E, wiecie co? Ja się wrócę teraz na szybko, bo tam nie poszliśmy w jedną stronę, nie? Tam, gdzie byli... Gdzie był Azula, nie? No! I dzisiaj sobie chyba z Azulą zawalczymy, no! O, cześć! Kurde, ale ładnie. Z Azulą będzie ciężko, ale mamy Air Sphere, więc możemy potańcować. Ale najpierw May. <laughs> Azula szuka ciebie. We had love, love fun capturing King Bumi. Aha, mieliśmy dużo, e, dużo radości z złapania króla Bumiego. E, <laughs> jest, jest fajnie, dobra. Czy nic mi nie, do, nie dacie? Ej! Żadnych tych swoich wachlarzy, nic. Czy coś tu jest do znajdzienia? Nie, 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 nie. Widzę, nie, ale Azula! Azula, no dobra, Azula. Sprawdźmy, co tam potrafisz, nie? Azulka, let's go! <laughs> e, e, mój brat i mój wuj e, obraziliśmy władcę ognia, co zniosło na nas, jakby przyniosło shame, czyli e, pogardę, tak? <laughs> Ja jestem prawdziwą spadkobierczynią narodu ognia. E, e, Wyzwać pojedynek, awatarze. Pokażę ci, co to być prawdziwym mistrzem magii ognia. No spoko, ja ci pokażę, kim ja jestem. Uuu, to będzie ciężkie. Z Azulą. Ciekawe, czy będzie miała magię piorunów. Ale wiecie, najpierw najważniejsze. Elsewhere. Uuu, ona ma niebieski ogień. Super. Ej, dobrze, że to dodali. Łojeny. Też ogień zwalczaj ogniem, nie? Ja! Fajnie, że dodali taki szczegół, że ona ma niebieskie płomienie, nie? No dawaj, walnij mnie. Nie! <laughs> Dobra, musimy naładować trochę energii. Uuu, kurde. Chodź tu. O, ale dostała. Dobra, bum, bum. I teraz woda.
Ale też dostała. Fajnie, że tu leży na ziemi też. Pamiętajcie, że Azula przegrała z Katarą, nie? Dobra, dobra, dobra. Troszkę. Uuu, ale ciężko się z nią walczy. Ale kamienie mamy po swojej stronie. Masz kamieniem. I jeszcze drugim. I jeszcze... O! Dobra, dobrze, że się tak szybko leczymy. Jak ona tak robi, wiecie? No dawaj. O, ale pięknie, jakby ją skontrowaliście. My, my ją skontrowaliśmy. Ogień. Nie, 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 nie. Okej. Muszę uważać, muszę uważać. Bum, bum i bum. Może to jest boss... No dobra. Boss ostateczny. Ba Sing Se. Okej. Eee, nie rozumiem, co się stało. Ty i May, e, czemu nie <laughs> walczyłyście ciężej, co? <laughs> Przecież one stały tam, nie? <laughs> I'm ready over. Dobra, skończyłam. Dawaj, nagrodę. Okej. Okay. Mi się odblokował, z którym możemy walczyć. Jeny kochany. Ej, ej. Ej. Ej, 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 ej. Ja się nie zgadzam, że od razu walczyć z Bumim. Pokonaliśmy tu już ją? Co powiedzą tu Ty i May? Dobra, czyli dostaliśmy, tak, dostaliśmy punkcik. To wszystko? Okej. To wszystko. Nie dostanę nic od was, od Azuli też nic nie dostanę. Halo! Ja chcę coś od nich. Hmm. Dobra, wiecie co? Czas na Bumiego. Cześć, Bumi. <laughs> Cześć, awatarze. Jestem królem Omashu. E, jestem na dyplomatycznej misji. E, I aha, że ci z Narodu Ognia złapali mnie jakby <laughs> bez ochrony. <laughs> Dziękuję za uwolnienie mnie. Bez problemu. Wyzywam cię na pojedynek. Myślisz, że jestem starym, słabym człowiekiem, ale tak naprawdę jestem najsilniejszym człowiekiem, najsilniejszym airbenderem, czyli tkaczem ziemi. Dobra. Match Genius Bumi. Okej. O nie, to jest Tomas. <laughs> O kurde, jak ładnie jego ruchy. Muszę uważać, bo te kamienie są zabójcze. Chodź do mnie. Dobra, to nie, da, nie sięga tak daleko. Uuu. Szalony geniusz. Bumi, jak odskoczył, widzieliście to? Muszę... Gdzie on jest, gdzie on jest? O, tu jest. Ale go odrzuciłem pięknie. Teraz ziemia. O, ale to dostałem, dobra. Już pół H P ma. Szybko pójdzie, dobra. Ogień. Za daleko. To powietrze. U, u, ała! Dostałem. Potrzebuję wody. Chodź tu. Gdzie on jest? Tutaj. A, ale dostał pięknie.
Dobra, go z takich możemy tutaj nawalać. Uuu, nie trafił mnie. Płoń. Dobra, teraz. <laughs> Ale kontra, nie? Nie mogę dostać. I cię ziemią pokonamy. Dobra. Już, już, ostatnie? Tak jest. I co? Nie dost... O, proszę. Bum. Tak jest. Pokonaliśmy Bumiego. Nie mam taki ciężki. Okej, <laughs> dobra robota, awatarze. <laughs> Walczyłeś z ogniem w sercu i zdałeś test. Dobra. Eee, <laughs> pięknie. Spoko. Dziękuję. Dziękuję, stary. Creeping Crystal. Okej, dostaliśmy coś od niego, czyli do naszego domku pełzające kryształy, te co się jadło. Spoko. I co, to koniec? To już koniec. Azulę tutaj pokonaliśmy, ona nie chce z nami już walczyć. Bumiego pokonaliśmy. Tak? Czy cały Ba Sing Se zrobiliśmy? Chyba tak. Dobra, jesteśmy na bazarze i tam widzę Katarę i Sokkę. Tutaj nie byliśmy. Dobra, tu nie byliśmy. Katara i Sokka. Bumerangiem wymachuje. Dobra, co chcecie powiedzieć? Sokka. <laughs> Eee, aha. Three copper pieces. Trzy miedziaki zostawiliśmy. <laughs> Nie, mamy trzy miedziaki i musimy je wydać e, mądrze. Posłuchaj. Yy, a! Potrzebujemy jakiegoś jedzenia. Może kapustę? Nie, proszę, proszę, nie znowu. <laughs> Co więc chcesz do jedzenia? E, mięso. <laughs> Momo zjedz. I know for meat, but can we just pretend? E, Wiem, że nie możemy go zdobyć, ale czy możemy chociaż udawać? Okej. Jestem Katara. To jest mój brat, Sokka. Jesteśmy z południowego plemienia wody. Mm. <laughs> nie, nie widziałem cię tu wcześniej. Jestem awatarem! A wiedziałem! Skąd wiedziałeś? Uuu, mogę odblokować południową, yy, południowe plemię wody. Super. Ehm, to honor z ciebie spotkać. Ty już spotkałaś Anga, zdrajczyni. Ehm, dobra. Jasne. Odwiedzę was. Jesus. Naprawdę? Tak łatwo? Tak łatwo? Powiedzieć, że jest ktoś awatarem i ty już mu uwierzysz, Katara? Na środku Ba Sing Se? A, to normalnie. A co, co masz do powiedzenia? Hey kid, wanna buy some cactus juice? <laughs> Okej. Czy chcesz jakiś sok z kaktusa? <laughs> Widzę, że znów mam ten znaczek, jakbym miał się pojedynkować z jakimiś tymi e, daily, ale widzę, że tu jest Mako. A tam mam coś do rozwalenia. Okej, to już to zróbmy. Najpierw pojedynek z Mako. Widziałem Bolina.
Hey, you are a bender, right? <laughs> Tak, jestem magiem. Czekam na pojedynek, więc zacznijmy się nawa- nawalać. Detektyw Mako. Okej, pierwsze. To jest jakby pierwszy level pojedynku, tak? Te takie złote, co tam jest napisane. Dobra. Znów się naszły. E, naszły jakby na siebie życia, ale postarajcie się to zignorować. O, tam jest Amon, widzieliście? Tam był plakat z Amonem. Zaraz go bliżej zobaczymy. Najpierw pokonam tego słabik, słabiczka. Patrzcie, już, już gryzie glebę. Proszę, koniec. Nawet nie... <laughs> Szybko poszło, powiem. <laughs> Jesteś dobry. <laughs> Czy nie jesteś czasem e, pro w tym? Dziękuję za trening. Proszę bardzo. Dziękuję. Mam czwarty poziom. Mako Scarf. Mamy e, szalik Mako. Szpoko. Ja chcę rozwalić tą ścianę. Coś tu jest? Co tu mamy? Uuu. Uuu. Zewnętrze Ba Sing Se. Kim jesteś? E, piękny dzień na relaks, tak, tak. To są jacyś po prostu mieszkańcy Ba Sing Se. Co to, jakieś przejście mamy? Co to jest? A tu na górze? Ja muszę sprawdzić każdy za... Coś tam... A, tam jest miejsce do medytacji, proszę, pro... No nie wierzę, ja wiem, co to jest. To ta góra! Cześć, cześć pamięci Mako. <gasps> Słyszycie? O. O nie. O nie. O nie. <laughs> Kurde. Przestało? Czy jak, po, jak podejdziesz do tego, to to jest Luten jakby, co? To to jest to drzewo, w którym Iroh postawił ołtarzyk dla Lutena. Nie. Winny gron liść leci. Jakie to jest... <laughs> Nie, ta, ta gra ma zbyt dużo smaczków, fajnych nawiązań. Ja, ja mogę tu pomedytować, nie? To skoro e, Mako, to złóżmy mu trybut i odblokujmy coś z ognia. I oprócz tego Fire Sweep, ok, zaraz zobaczymy, co to. E, I z wody Octopus Form, też jestem ciekaw. Więc mamy nowe magię. Sprawdźmy, czym jest Fire Sweep. Aha, czyli patrzcie, co to jest. Żu, żu. <laughs> Tak, to jest takie podcięcie. A Octopus Form muszę mieć Water Source, okej. Nie mam tu w pobliżu. A jest. Mm, nie, ja stąd idę, to jest zbyt smutne. Ta piosenka z każdym razem jak gra, to mnie normalnie... I Octopus Form. Uuu. I co?
Dobra, czyli po prostu... Czy mogę uderzać z tego? A, dookoła jakby, jak ktoś do, do mnie podejdzie, to pewnie uderzam. Nice. Bum, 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 rozwalamy. Idziemy dalej, zobaczmy, co jest dalej, bo tutaj, tutaj nie, tutaj ja nie pasuję do tego, to jest zbyt smutne jak dla mnie i zbyt genialne. Okej, tam jest Jet znowu. Czy my już Jeta widzieliśmy? Tutaj jest jakieś przejście? A nie, to jednak nie ma. Czy my już z Jetem gadaliśmy? Tak, my już z Jetem... Tak, to jest Iroh. Patrzcie, jakie nawiązanie. Tu jest Iroh, nie? Pójdzie po prostu sobie tędy. Pójdzie sobie po prostu tędy. I ma tutaj piękne to wzgórze, gdzie jest Luten. Jeny, jakie fajne. Uuu, pogratulować naprawdę twórcom. No i jeszcze to granie. Idziemy stąd. Idziemy stąd. Nie chcę słyszeć winny gron liść. Bo ja się normalnie popłaczę, bo to jest takie, kurde, świetna piosenka, taka smutna. To chciałem popatrzeć. <laughs> Amon. Czyli to już jest... Patrzcie! Tutaj do rozwalenia, a tam jest sam Amon? Czyli to już jest Ba Sing Se? Czy miasto Republiki? Czy to w ogóle jest miasto Republiki? Nie wiem, ale najpierw zobaczmy, co jest tu. Rozwalmy to. Dobra. Co tu? O, trzeci pionek! Dzień dobry. Super, mamy trzy pionki. Będziemy musieli potem ustawić w naszej siedzibie. Hmm. No i zobaczmy, co tu się dzieje, bo wygląda ciekawie. Okej. Okej. I co? Amon jest w Ba Sing Se. Od kiedy? I możemy z nim walczyć. Ciekawe, czy będzie magiem krwi, czy nie. Dobra, sprawdźmy to. <laughs> eee, czy żyjesz pod tyranią magów? Dołącz do równościowców. <laughs> Try to sneak away. Hey there, in the bag, we'll leave yet, avatar. Okej. Eee, chcę pokazać ci swoją moc, jakby tak, tak coś, bo próbowałem się prześlizgnąć koło nich, więc sprawdźmy, jak silny jest Amon, revolutionary, rewolucjonista Amon. Okej. Ciekawe, czy będzie magiem, czy tylko... Jo. Ej, jest! Myślałem, że jesteś nie magiem! Patrzcie, jak go nawalamy. Air Sweepem. Dobra, Octopus Form. Ja też mam! No i co teraz? Dobra, chodź tutaj. No i co mi zrobisz? <laughs> Pa, jak go odwrzuciło! Jaka muzyka teraz? To jest e, Final Agni Kai. On jest bardzo silny, widzę. Myślałem, że jesteś nie magiem, Amonie. Znaczy, szkoda, że nie użyjesz na mnie magii krwi, nie? Ale naprawdę mocny jest.
Dobra, teraz troszeczkę magii powietrza. Ale mam naprawdę, muszę uciekać, bo kurczę, on nieźle nawala. Będziemy go tak nawalać. Magia wody jednak jest bardzo potężna, jeżeli chodzi o obrażenia. Patrzcie, kurczę. Muszę unikać jej. Dobra, dobra, dobra. Wow, kto potwór? Dobra, musimy uciekać. I teraz Fire Sweep. Chodź tutaj. Ah! Zostaliśmy odrzuceni. I magia powietrza. Co on przed chwilą użył? Okej. Okej. To wszystko. Amon pokonany. Impossible! Niemożliwe, gain reward. I mamy punkcik kolejny. Amon Mask, maska Amona. Dobra. Ta, ten no atak to jest tak naprawdę. Dobra. Nie atakuj, no atak. Okej, to wszystko? Chyba już tutaj nic więcej w Ba Sing Se nie widziałem. Jak ja mam odblokować kapustę w moim domku? Potem pewnie będziemy musieli coś zrobić dla pana kapustki. Jedyne co nam zostało... A, jeszcze tu chyba nie byłem. Czy coś tu jest do odkrycia? Nie. Nie. O, czekaj. Nie, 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 to nie. Jednak nie. Chyba wszystko. Tak? Nie, jednak coś tu odkryłem. Patrzcie, pionek bym przegapił. Warto szukać. A tu co jest? Okej. Nie wiem, co tu jest. Jakby ten yy, białego lotosu może jakieś ukryte. Dobra, <laughs> mamy cztery pionki. To w takim razie wiecie, co zrobimy. Już tu nie wracamy, na razie. Może jak kiedyś yy, zobaczymy. Air Temple Island. W sumie wszystko mamy odblokowane. Może potem odblokują nam się nowe lokacje. Zobaczymy w każdym razie. Maska Mona. To statua Rawy, co ostatnio. E, Jet. Asami. Longfang. Cabbage Merhan. Ja musimy, muszę jakoś to e, tutaj. O, Mako mamy, mamy. Tutaj jest Azula. <laughs> Ha! Mamy od Azuli koronę. Nice. Dobra. Hmm, chyba to wszystko. A ja idę jeszcze umieścić wszystkie pionki na planszy, nie? Dobra, jesteśmy przy planszy do Pai Sho. Umieszczamy cztery pionki. Raz, dwa, trzy, no i cztery. No i pięknie, no i pięknie. Dobra, w, w razie postępów raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pionków nam jeszcze brakuje. Ciekawe, co się stanie, jak odblokujemy wszystko. Mm, no cóż, i co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. W następnym odcinku, wiecie co? Chyba odwiedzimy następną lokację. Mam nadzieję, że nic nie zapomniałem z Ba Sing Se, w razie czego będę szukał. Południowe plemię wody. A może arena drżenia ziemi? Może żrąca wyspa? A może północna świątynia powietrza? W sumie Napiszcie mi, napiszcie mi. Ja jestem ciekaw, w której lokacji jesteście najbardziej ciekawi. To Encampment. Czy ja mogę to jakoś zmienić?
W teorii to ja chyba wiem, jak to ogarnąć. Dajcie chwilę.
W takim razie do zobaczenia. Mam nadzieję, że będziecie ze mną w następnych przygodach z Minecraft Legendy Awatarów. Zobaczymy, do jakiej miejscówki tym razem się udamy. Ba Sing Se było ciekawe. O, proszę, jeszcze zapomniałem, że mam tutaj od króla Bumiego ten pełzający kryształ. No i trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!